Patologia. Burza po ustaleniach w sprawie wiceministra Tomczaka. Jacek Tomczak straci stanowisko wiceministra rozwoju i technologii? Ze strony części polityków i aktywistów pojawiły się wezwania do zdecydowanej reakcji w sprawie posła reprezentującego PSL, którego, jak ujawniła Wirtualna Polska, kancelaria notarialna od lat zarabia na współpracy z firmami deweloperskimi. Tomczak, który sam nie odniósł się jeszcze do sprawy, znany jest między innymi ze swojego lobbingu na rzecz dopłat do kredytów mieszkaniowych. Wiceminister Jacek Tomczak do dymisji? Konflikt interesów. Jacek Tomczak, wiceminister rozwoju i technologii, który w koalicji reprezentuje PSL, od dłuższego czasu lobbuje w Sejmie za zmianami w prawie dotyczącymi dopłat do kredytów mieszkaniowych. Okazuje się, że nie bez przyczyny. Jak ustaliła Wirtualna Polska, kancelaria notarialna Polityka od lat masowo obsługuje firmy deweloperskie i sporządziła już ponad 3600 umów notarialnych między deweloperami a klientami. Wygenerowało to przychody rzędu milionów złotych. Pojawiły się więc oskarżenia pod adresem Tomczaka, że jego poparcie dla takich rozwiązań, jak kredyt 0%, to tak naprawdę lobbying na rzecz konkretnego sektora gospodarki. O komentarz w tej sprawie został poproszony w rozmowie z wicemarszałek Sejmu oraz przewodniczący klubu PSL Koalicja Polska Piotr Zgorzelski. Odniesiemy się do tego i nie będziemy sprawy zamiatali pod dywan. Konsekwencje ze strony klubu? Być może, zobaczymy, powiedział. Jego zdaniem, jeśli faktycznie coś jest na rzeczy, to minister z pewnością się odniesie albo złoży wyjaśnienia. Ze strony opozycji słychać już jednak wezwania do dymisji wiceministra. Domaga się tego partia Razem, która wzywa przełożonych Tomczaka do zdecydowanej reakcji wobec niego. Od dawno krążyły podejrzenia, że polityka mieszkaniowa jest prowadzona pod dyktando firm, przyznał Adrian Zandberg. Dziś już wiemy, że rodzinna kancelaria pana Tomczaka zarabiała na współpracy z deweloperami. To jest fakt i jednocześnie oczywisty konflikt interesów, który w dodatku nie został ujawniony opinii publicznej, stwierdził lider Razem, także w rozmowie.
Burza w sieci w sprawie Tomczaka, rząd lobbystów. Sam wiceszef resortu rozwoju i technologii nie ustosunkował się jeszcze do ustaleń WP ani komentarzy na swój temat. Także w mediach społecznościowych pojawiły się komentarze polityków i aktywistów wzywające do reakcji na materiał WP oraz wyciągnięcia konsekwencji wobec Tomczaka. Oto obraz patologii polskiego rynku mieszkaniowego na jednym obrazku. Minister Tomczak powinien jak najszybciej odejść. A razem z nim kredyt na start i wpuszczanie lobbystów deweloperów do państwowych instytucji, napisała wicemarszałkini Senatu Magdalena Biejat. Do milionerów z banków i deweloperki mamy jasny przekaz, zamiast minimum 6 zer gwarantujemy jedno. 0 zł na kredyt 0%, taki komentarz pojawił się na koncie Polski 2050 na platformie X. To o tyle ciekawe, że partia Szymona Hołowni to koalicjant PSL, a Tomczak uzyskał mandat poselski ze wspólnej listy Trzeciej Drogi. Jeśli minister Tomczak nie zostanie natychmiast odwołany po dzisiejszej publikacji Szymona Jadczak, to będzie tak, jakby Donald Tusk wprost przyznał, że polityką mieszkaniową polskiego rządu sterują deweloperzy, ocenił radny Warszawy Jan Mencwel. Tomczak do dymisji. Rząd lobbystów, skwitował natomiast krótko aktywista miejski Jan Śpiewak. Aktualizacja. W sprawie zareagowało już Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Minister Krzysztof Paszyk bardzo poważnie traktuje doniesienia medialne, które pojawiły się w artykule opublikowanym w jednym z portali internetowych. Dlatego w trybie pilnym wezwał wiceministra Jacka Tomczaka do złożenia wyjaśnień i odniesienia się do postawionych w tekście zarzutów, napisało MRIT w poście na platformie X. MRIT przykłada wielką wagę do transparentności i zgodności z prawem oraz zasadami etycznymi działań podejmowanych przez członków kierownictwa resortu. Jeżeli doniesienia medialne się potwierdzą, spotkają się ze stanowczą reakcją, czytamy we wpisie resortu.